Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz. No i zaczynają Meksykanie. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Świetna akcja w obronie. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Czeka na nadbiegających kolegów. Dobra okazja. Pusta bramka, strzał i trafił w poprzeczkę. Piłka nadal na boisku. Zawodnik był na spalonym. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika. Piłka poza linią boczną. Za moment wznowią z autu. Aguilar. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Grosicki. Robert Lewandowski. Jest szansa na... To musi być gol! Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Gol! Brawo, Polacy! No, dzisiaj kapitan zespołu pokazuje kolegom, co to znaczy duch walki.
Nie po raz pierwszy błysnął wielką klasą.
Aguilar.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Dobre dogranie.
Uwaga!
Piłka w siatce.
Wrzucanie jakichkolwiek przedmiotów na boisko jest zabronione.
Brawo! Remis.
Osoby łamiące tę zasadę zostaną wydalone ze stadionu. Dziękuję.
Mamy powtórkę. Kto jak kto, on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy. Warto zobaczyć, jak kapitalnie skoczył i uderzył piłkę głową. Bramkarz nie miał najmniejszych szans na reakcję.
Karny dla Polski. Jest szansa. Zupełnie nieudany ślizg. Niebezpieczne to było.
Tak, nic dziwnego, że sędzia przerwał grę. Wytrzymał do końca!
Znakomicie strzelił. Mogę powtórce powiedzieć, podręcznikowe wykonanie rzut karny.
Czasem po twarzy zawodnika widać, że może nie strzelić karnego. On od początku wyglądał mi na takiego, który trafi.
Vela. Milik. Milik. I przeskakuje, wybiega na pozycję. Ależ ma pozycję! Szansa! A i niewiele brakowało, by po raz trzeci wpisał się na listę strzelców.
Miał rzeczywiście szansę na trzeciego gola w tym meczu. Można go za to zagranie połowicznie chwalić. Zaczął znakomicie, a skończył fatalnie.
Wspaniała wrzutka. Hernandez pechowo, poprzeczkę, piłka poza boiskiem.
Łukasz Piszczek. Guardado! Czy to wykorzysta? Dobre przejęcie podania w środku pola. Wynik dwa do jednego po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie czterdzieści pięć minut.
Informujemy, że wejście z trybuny wschodniej jest w remoncie i nie będzie dostępne po zakończeniu meczu.
Proszę Państwa, rozpoczynamy drugą połowę. Być może są tacy, którzy nie widzieli pierwszej. Przypominam, biało-czerwoni prowadzą.
Prosimy opuścić stadion, korzystając z innego wyjścia.
Grosicki.
Informacje na ten temat znajdują się na odwrocie biletu.
No, nie dał się zatrzymać ślizgiem. Javier Hernandez. Ależ niesamowity atak obrońcy. Javier Hernandez. Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Ależ znakomicie! Dobra okazja! Bramka Meksyku, brawo! Warto popatrzeć, jak doprowadzili do wyrównania w tym meczu. Wyrównana gra, ta bramka doprowadza do remisu. No, już blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Uderzenie byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował. Słabe przyjęcie i natychmiastowa strata. Dobrze, wygrał to starcie. Vela ma możliwość dośrodkować. Jest dośrodkowanie. Hernandez! Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo.
Wyraźna zmiana taktyczna. Mamy remis w drugiej połowie spotkania. Trener zdecydował się na wprowadzenie gracza ze świeżym zapasem sił. No, błąd, strata. Robi się niebezpiecznie. Gwizdek sędziego, faul. Ciekaw jestem, jakie będą konsekwencje. Okazja do dośrodkowania. Kapitalna wrzutka! Łatwo przejęła. Dos Santos! No, pokazał cały swój kunszt bramkarski. Dos Santos! Czym jak czym, ale skutecznością to się dzisiaj nie mogą pochwalić.
Tak, <laughs> wygląda to nieciekawie.
Robert Lewandowski. Próba odbioru piłki wślizgiem. Może się z tego rozwinąć. Jest szansa! Gol! Mexico! Polacy atakują. Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
Robert Lewandowski. Czy to wykorzysta?
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Teraz Mila. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Milik. Robert Lewandowski. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Kamil Grosicki. Szkoda, że nie opanował tej piłki. I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają opuszczać stadion.